Siema, to znowu ja i zapraszam Was do kontynuacji mojego filmu. Na sam start patrzę na mój filmik, a w tym miejscu zostawić 6 łapeczek w górę. Patrzę, a tu 8 łapek w górę. Ja normalnie niedowierzenie, o co tutaj chodzi? Okej, nie zdążyłem, kontynuacja tamtego filmu. Tylko jesteśmy już przy Media Expert bardzo mocno spoceni. Czekaj, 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 a czy nie było coś z walizką? Okej, dlatego my otwieramy walizkę, patrzymy, a tu wciul hajsu. No ja nie mogę. Normalnie niedowierzenie razy dwa. Dlatego idziemy sobie szczęśliwie przez ulicę, a w połowie drogi dowiedzieliśmy się, że nie ma z nami walizki. Z tego powodu aż wytrzymać nie mogliśmy. My jakoś smutnie przechodzimy przez park. Usiedliśmy gdzieś sobie na ławce i myślimy. Później Miki wpadł na pewien pomysł, ale okazało się, że Miki niestety go zapomniał. Smutnie wracamy do domu, aż tu nagle podbiega do nas jakiś dzieciak, nazwijmy go Kacper. I pyta się, czy to nie nasze, a my z zdziwieniem na mordzie powiedzieliśmy, że tak. Później Kacper okazał się fajnym ziomkiem, ale później się stała rzecz, którą dowiecie się, gdy wbijecie 10 łapek w górę.